Maja Popielarska, dobry wieczór Państwu. Dzisiaj front atmosferyczny podzielił Polskę na dwa pogodowe światy. Na północnym zachodzie wprawdzie było sporo chmur, ale temperatura spadła do siedemnastu stopni, a nawet w Koszalinie do piętnastu przez moment. A w tym samym czasie na południowym wschodzie temperatura doszła do trzydziestu czterech stopni, dwa razy więcej. Ukrop straszny i do tego trudne zjawiska, z jakimi mierzymy się już od kilku dni i mierzyć się jeszcze przez jakiś czas będziemy. Jeszcze w sobotę będą się pojawiać. Widać na zdjęciu satelitarnym, jak przechodziła ta strefa burzowa nad Polską. W tej chwili skumulowała się nad wschodnimi regionami, ale również na zachodzie kraju znajduje się front atmosferyczny, który przynosi opady deszczu, chociaż nie tak intensywne. Oba te fronty związane są z układem niskiego ciśnienia widocznym nad Polską. My jesteśmy w, raz to w trochę cieplejszym powietrzu, raz w chłodniejszym, dlatego zjawiska są bardzo gwałtowne i dlatego raz słońca jest dużo, a za chwilę niebo robi się jak przy froncie ciepłym. Na razie cały czas zwrotnikowe powietrze płynie do Polski Wschodniej, stąd ta bardzo wysoka temperatura, a chłodne masy powietrza z północy przemierzają przez północno-zachodnie regiony naszego kraju i docierają całkiem daleko, bo aż do Hiszpanii i prawie do Portugalii. U nas na razie jeszcze sporo chmur i jeszcze występują burze, zwłaszcza na południu kraju i na wschodzie. Są gwałtowne, na to trzeba uważać, ale w ogóle duża część kraju znajdzie się pod deszczowymi chmurami. Będą przejaśnienia nieznaczne, a deszcz na zachodzie będzie słabszy niż ten na wschodzie Polski. Temperatura na zachodzie trzynaście, czternaście, piętnaście stopni, w centrum szesnaście, osiemnaście, już nieco lepiej niż ostatnio. No i bardzo współczujemy mieszkańcom Polski południowo-wschodniej, bo tutaj cały czas bardzo gorąco, tropikalna wręcz noc i trudna do wypoczynku. Wiatr ma być nocą słaby i umiarkowany, tylko w burzach silny. Co z dniem? Sporo chmur, przejaśnienia też, ale opady deszczu niemal w całym kraju, po południu w szczególności. Na północy oraz na wschodzie kraju znowu burze, znowu gwałtowne, z intensywnymi opadami deszczu, niewykluczony także grad, no i porywy wiatru, które mogą dochodzić do stu kilometrów na godzinę. Na zachodzie kraju dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech stopni, to jest to powietrze polarne, natomiast na wschodzie jeszcze cały czas szaleje nam zwrotnikowe i dlatego dwadzieścia dziewięć stopni.
Czekaj, ja też idę.
Ciśnienie tysiąc jeden hektopaskali, ono będzie delikatnie rosnąć. Sobota z temperaturą od dwudziestu trzech do dwudziestu sześciu stopni, południe kraju jeszcze z burzami, ale w niedzielę już odpoczniemy.
Ej!
Będzie słonecznie i będzie ciepło z temperaturą do dwudziestu siedmiu stopni. No i początek wakacji, właściwie można powiedzieć wymarzony. Od dwudziestu sześciu do dwudziestu dziewięciu stopni temperatura na poniedziałek.
Prawie czyste niebo i we wtorek też bardzo gorąco do trzydziestu dwóch stopni na Dolnym Śląsku. Na zachodzie mogą pojawić się znowu burze związane z frontem atmosferycznym. Życzę Państwu dobrego wieczoru i do zobaczenia.